Optima Cardio zorganizowała akcję Idź za głosem serca. Spośród setek osób, które chciały wziąć udział w tej akcji, wybraliśmy dziesięć. dziesięć osób, które przez dwadzieścia jeden dni dbały o siebie żywieniowo, e, jadły Optimę Cardio i e, miały też wsparcie dietetyka. Mm, klucz był taki, żeby obniżyć cholesterol. I spośród tych dziesięciu osób najlepsze, najpiękniejsze i najbardziej chyba spektakularne efekty mają te trzy osoby. Jarek, Ewa i Tomek. Spotkaliśmy się dzisiaj po to, żeby opowiedzieli, jak to się stało, że mają takie piękne efekty, jak o siebie zadbali, jak się odważyli iść za głosem swojego serca. Zapraszam Was bardzo. Jaki był impuls do tego, żeby wziąć udział w akcji?
Głównym impulsem był mój wiek, czyli przekroczenie czterdziestki. Pomyślałem sobie, że to jest taki idealny czas, żeby zmienić pewne nawyki.
Ewo, jaki był impuls Twój, żeby zacząć dbać o siebie, iść za głosem serca i wziąć udział w akcji?
Żeby wnuki mnie nie zostawiły w tyle. I dalej, no, zadbać o swoje zdrowie z Optimą Cardio przede wszystkim.
Ja w zasadzie nie miałem wyboru, bo jestem po zawale i no jedyną ścieżką do przodu, głową, a nie nogami, no to właśnie było zmienić swoje nawyki.
Dobra, słuchajcie, a powiedzcie w takim razie, yy, kto Was najbardziej wspierał, co było najłatwiejsze, a co było trudne?
Yy, Najbardziej wspierała mnie żona, bo równocześnie ze mną też zaczęła sobie wprowadzać jakąś, jakąś swoją dietę. Także jej wsparcie i, i, i pomoc w gotowaniu była tutaj nie, nieoceniona, tak?
Czyli Ty jej Optimę, cardio, a ona Tobie jedzenie.
Tak, ja jej Optimę Cardio, a ona tutaj wsparcie kulinarne.
Super, super. A ukochane Twoje danie, które się pojawiło wraz z zmianą stylu życia, albo na przykład jakiś z młodości, które jest dla Ciebie takim symbolem zdrowia?
Wprowadziłem koktajle owocowo-warzywne. W takiej, w takiej formie były... Warzywa są dla mnie jakby najbardziej, najłatwiej przyswajalne w formie koktajlów.
No i świetnie. Znalazłeś swój sposób.
Tak.
Świetnie, no dobra. Ewa, a Ty? Ukochane Twoje danie z tego okresu, kiedy trwała akcja.
Nie, no jest jedyna. Zupa dyniowa. To jest coś, yy, każdy powinien tego spróbować. Zupa dyniowa z Optimą i pomidorami. Ale Optima Cardio jest moją towarzyszką w pieczeniu, w robieniu ciasteczek z wnukami. Yy, nie robiłam koktajli z Optimą, ale, ale oczywiście, że teraz spróbuję jeszcze Optimę Cardio dodać do koktajli.
Polecam.
Jarku, a Ty? Twój hit.
Mój hit? Owsianka.
Tak, znaczy tutaj nie ma co mówić. Po pierwsze, łatwa w przenoszeniu, łatwa w przygotowywaniu, łatwa w trawieniu. Odkryłem to coś, co dla mnie w przedszkolu było po prostu zmorą i, i utrapieniem, a tu nagle się okazuje, że jak to się mówi, na stare lata człowiek zmądrzał.
Co odstawiliście, a co przybyło?
No ja znacząco zmniejszyłem ilość słodyczy, wprowadziłem warzywa i zamieniłem duże porcje na mniejsze i częściej.
Yy, a ty, Jarku?
Znaczy tak, cukry rzeczywiście spadły, jeśli chodzi o moje menu, do bardzo takich mm, niskich poziomów. W zasadzie z cukru e, używam miodu od czasu do czasu. Natomiast mm, rzeczywiście przybyło e, to, że masło zupełnie poszło w kąt.
No dobrze, to teraz w takim razie mam do Was takie bardzo trudne pytanie. Jakbyście mieli przekazać innym, jakbyście mieli przed sobą ludzi, którzy się zastanawiają, wybrać to dbanie o siebie, czy jednak tę kanapę, to co, co z Was, co z Waszego przećwiczonego, przetrawionego doświadczenia mogłoby tym ludziom pomóc? Ewa?
Akceptuj się, ale walcz o siebie.
Ja, no ja mógłbym przekazać moim bliskim chyba to, że najciężej jest zacząć, potem, potem już jakoś leci i, i jest to całkiem przyjemne.
Czyli rozumiem, że to nie jest wcale takie trudne, jak się wydaje.
Ja myślę, że też warto uwierzyć w siebie i warto, że, warto się po prostu czasami zastanowić, co jest tak naprawdę najważniejsze w życiu. No bo jeśli spędzanie dalej i przybywanie kilogramów, spędzanie dalej na kanapie i przybywanie kilogramów jest czymś, co lubimy, no to trudno takiego człowieka przekonać do, do jakiejś zmiany. Natomiast rzeczywiście spróbowanie, nawet to minimalne w jakimś tam stopniu, ja w zasadzie mogę powiedzieć, to działa.
No dobra, to gdybyście mieli jakoś totalnie symbolicznie, tak w taki zwariowany sposób opisać, czym jest dla Was ta Optima Cardio?
Domownikiem już teraz.
Domowniczką!
Domowniczką Optima Cardio, ona jest niezbędna. W tym momencie y, trudno ją zastąpić czymś innym.
Znaczy, dla mnie generalnie y, to wrócenie na, na ścieżkę aktywności i zmiany nawyków żywieniowych spowodowało, że taka właśnie, takie pudełeczko magiczne Optimi, Optimi Cardio pokazało, że, że tam, ja nie wiem, co tam jest, ale tam są chyba takie małe robociki, które rzeczywiście nam przerabiają nie tylko ciało, ale chyba i rozum również. Jak oni to robią, to nie wiem, ale, ale chętnie się kiedyś bym dowiedział.
To może ja wytłumaczę, czym jest magia Optimy Cardio. Optima Cardio zawiera roślinne sterole. Są to takie substancje, które w układzie pokarmowym nie pozwalają cholesterolowi wnikać do krwiobiegu, dzięki czemu mamy szansę obniżyć cholesterol całkowity w krwiobiegu i czuć się dobrze i wyglądać tak dobrze, jak tutaj nasza trójka delikwentów. Tomku, a ty?
No dla mnie Optima Cardio to jest takie dobre wsparcie po prostu. Yy, zamiast masła, za którym nigdy jakoś tam specjalnie nie, nie, nie przepadałem, zamieniłem na tą Optimę Cardio i jest tym dobrym wsparciem, czyli gdzieś dodaję nawet do koktajli, czy do jakiegoś tam delikatnego smażenia. No, jest, jest takim pomocnikiem.
Jak zareagowaliście, jak się okazało, że tak spadł wam cholesterol?
No nie wierzyłem w to, tak? No, nie wiem, jak to się dzieje, ale autentycznie efekt był szokujący, pozytywnie oczywiście.
Super. Ewa?
Zaskoczenie. Ja nawet się nie mogłam powstrzymać. Napisałam es em es a do pani dietetyk. Dziękuję za porady. Bo ja myślę, że to dzięki tym poradom, te, temu wsparciu i wskazówkom, że więcej Optimy Cardio, więcej warzyw, jest efekt, jaki jest.
No ja poczułem takie zadowolenie, że, że udało mi się to zrobić i pomyślałem sobie, że wcale nie było tak ciężko, jakby się mogło zdawać.
Optima Cardio działa.